No i dobra. Będziemy dzisiaj zaczynać nowy dzień z Marcelinką. Cześć!
Cześć.
<laughs> Pięknie. Nagrasz tatę?
Tak.
To trzymaj tak. No. Idziemy. Dzisiaj kolejny dzień zmagań. Będziemy Jurka nagrywać. Tak?
Tak.
No, a Jurek co? Fajny?
Tak.
Fajny wujek, nie?
Tak. Bata mam.
Jak ma brat na imię?
Adasia.
Pięknie. A mama z Adasiem gdzie pojechała?
Pani to.
Do Słupska.
Tak.
Powiedz.
Tak, chłopska wahała mama.
Do Słupska, tak.
Tak.
Hmm. Chodź. Pięknie nagrywać siebie, no. Widzisz Jurka tam już? Tam Jurek jest?
Siema. Ma.
Daj cześć Jurkowi. Przemkowi daj. Co to jest, Przemek?
Tak.
Będziesz pomagać nam? Będziesz nam pomagać?
Tak.
A? No dobrze.
Co tam?
Nic, dobrze idzie. Zaraz pierwszą warstwę.
Dobre będzie?
Będzie przepięknie. To nie jest kurwa mądry.
Czytaj. Dobre.
Dobre.
Nowa altanka <laughs> elegancka. Ogródek warzywny przepiękny. Drzewa i krzewy owocowe, wierzba i topola. Oho!
O!
Sprzedam. Może być?
Może być.
<laughs> Dziesięć razy.
To,
Chciałeś.
to kupię. Oj, kurwa.
Otwierać w tę stronę, nie? Tak. O. Nie?
Czy zasuwne?
Za klamkę znów.
Zasuwne. <laughs> Nie, no, tam na klamkę.
Ona na zewnątrz ma być.
Gdzie będziesz wejście miał?
No tu.
Nie.
Porysuj wujkowi tutaj.
Tam ta bramka będzie?
Rysujemy tutaj?
No to bramkę gdzieś tu musimy przestawić, nie?
Serduszko? No jakie ładne.
Tam bramka, tamta jest, zostaje.
O Jezu, dziurę trafiłem.
To, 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 to
Tom tutaj.
Patrz. I, i to jest Marcelinka, tak?
przestawiam, to ta bramka to będzie dopiero puszczane kury w tamtą stronę. Czyli bramka, tu sam mówiłeś o tam będzie. Ta bramka będzie tu.
Tu.
Tu. Przy, no tak, żeby one dopiero jak je się puści, to tam pójdą. A ma być zagrodzone i a zawsze się otworzy, to one sobie tu mają chodzić.
Pięknie, nie? Ślicznie.
Przez bramkę to, no to tu, nie?
Aha.
No. Jurek.
Jak pięknie.
Od bramki.
O, stoi przy tym.
O, widzisz? I akurat będzie pasował ten kawałek. A słupek się tutaj da. Betonowy się przestawi.
Adrian, idź i zrób coś jeść.
Nie, nie trzeba będą.
No. Chcesz jeść?
Ja bym jej,
Cześć wujek.
Żeby bramkę na tego, na
ja bym jej jajeczko usmażyła
No, na, na furtkę jeden
Usmażysz jajeczko?
na maśle.
Chodź, babcia ci jajko zrobi.
No wiem.
Tu, tu wtedy.
Od koko.
No i drugi ustawimy.
I Marcelinka, idziemy jeść jajo?
Mhm. A betonowy nie, nie tego?
Mm, to tu nic nie je dziecko.
Podparł?
Ty wyglądasz, babcia, jak tenisistka.
Co?
No bo
Ty jak tenisistka wyglądasz.
Strasznie słaba jestem.
wszystko widzisz. O, musiałem porozkręcić. Widzisz, te są takie na rozkręcane.
Marcelina buduje.
I zobacz ile. Ale tu to kurwa kura jakby mia- była, struś by tu łeb zostawił. No bo to się wszystko, no.
No coraz bardziej ten słupek ucieka.
Ale dobrze, że będzie do wyrwania, to się wszystko znów reguluje. Tylko Jurek tak musi znów pomierzyć, żeby znów nie było tak jak tamta brama, no około dziesięć centymetrów się rypłeś na szerokości.
Ja?
No jak, a kto mierzył?
A jak ty metrówki trzymał?
Ja mierzę. No trzymaj taki, jak kazałeś, tak trzymałem. I no na
Ja nie wiem, jak to liczyliśmy.
Jakie piękne, nie?
o dziesięć centymetrów.
O dziesięć?
No na pewno, bo w środku tu jest prawie na maksa wykręcone, a jeszcze i w środku jest pięć
Pomaluj, serduszko, pomaluj. No, możesz malować.
Ja mamy Polską.
centymetrów. To się dychę rypliśmy na szerokości.
Tutaj.
Jak, jak...
A nie mógł młody trzymać za słupka?
Teraz tą drugą trzeba zrobić, żeby nie było znów tej szpary.
No. Bo raz on mierzył, wie, pamiętasz, jak on trzymał metrówki?
No.
Do słupka, za słupka.
Nie, on trzyma tak jak kazałeś, to ty się rypłeś, ale teraz szukasz winnych. Co ty mi dałeś do ręki?
Ja nie wiem.
O co tu chodzi? Jezus, co ty sprzedajesz? Oho, w skład działki wchodzą nowa altanka elegancko, elegancka, ogródek warzywny przepiękny, drzewka i krzewy owocowe, wierzby, <laughs> topole, kurwa, to jakie to są owocowe? Co? Jezus, po co?
Nowe dzierżawy.
Jedziemy na nowe dzierżawy. Ty, jak powiedziałem nowe dzierżawy, to jedno oko otworzył. Ma otwarte jedno oko.
Będziesz go budził, to będziesz go usypiał.
<laughs>
Świateł
Adaś.
Widzisz? Usypiaj go teraz.
Etap dziewiąty na budowie, budowa kurnika. Robimy teraz tak. Murujemy. Jurek.
Zbieramy się do domu, jak zawsze Andrian przychodzi na sam koniec.
Tak. Narożniki Jurek ma powyprowadzane. O. Tutaj, tutaj. Linia elegancka. Folia dana pod spodem. I tak to wygląda. Ty, a czemu tutaj nie zamurowujesz?
A jak trzeba będzie przywieźć palety, żeby było jak wjechać. Żeby nie nosić dookoła, wiesz?
Aha. Myślisz, że to nie starczy?
Tak, nie starczy. Będziesz robił docinkę?
Mogę robić. Yy, to normalną piłką, nie?
No mam piłę. Ja nie chcę tą wyciągać. Prąd i tak dalej.
No tą, tą, nie?
Jaką piłę?
A miałeś taką fajną elektryczną też, nie?
Mam.
Masz?
W tym. Wyciągać teraz, to trzeba parę bloczków na dzisiaj tu.
Dobra. Ma padać niby za pół godziny.
Nakładać.
Kurczę, ale jestem wkurzony, bo kurier nie przywiózł nam ten palety yy, owijek na słoiki i przepraszamy bardzo, naprawdę to zamawiał miód, to dopiero przyjdzie prawdopodobnie piątek, poniedziałek.
Tak późno?
No, jutro dopiero przyjdzie ten. Taką piłę masz?
Adrian, tam mamy jeszcze te, co kiedyś zostały.
Z którego? Aha. A to metrówkę byś mi dał.
Mam tu jedną, gdzieś jeszcze jest jedna. Jaka porządna firma, że nie mamy trupki.
Ej, dwadzieścia pięć i pół, tak?
Tak. Taka porządna firma, że nie mamy trupki.
A czemu ze starych, a tutaj nie?
Korzystałem na tamte.
Aha. O kurde! dwadzieścia pięć i pół.
Masz, tutaj trochę odpadło, ale odciąłem.
Nie, to i tak tutaj. A wiesz czemu odpadło? Bo wisiało. Dla ciebie nie mam. Dla ciebie nie mam. Już kropię. Wyciągać zaraz, chować. Tnij na trzydzieści sześć. A Jurek co ma robić? A? Kable dwie jest, nie?
Powiem, że to trzydzieści sześć. trzydzieści trzy. Będzie dobrze. Więcej naprawy to.
Ile?
trzydzieści sześć.
Dawaj. Ja. To nie ma trzydzieści sześć.
A ile ma? trzydzieści trzy, to zaprawy dasz trochę.
Jaki k***a? No, trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć. No i ładnie pada. A pokazywali, że może coś tam pokropi, może nie. Na razie fajnie popaduje. Chwilkę. Deszcz jest potrzebny i to bardzo.
Dobrze, że pada.
Czemu?
Deszczu trzeba.
No bardzo potrzeba.
Kiedy to padało ostatnio? Też trochę nie było deszczu, to tylko...
No, tydzień.
No, to co spadło teraz na zboże, na wszystko.
Będzie, będzie co kosić.
Nauczysz mnie kosić?
Kosić? No, będzie ze mną kosił? Ja wiem, ale nie powiem. W deszczu można murować?
Skończyć coś, wyrobić klej trzeba, nie? Klej szybko schnie.
Klej taki biały jest, nie?
Hmm?
Ale na kleju mocniejsze jest to wszystko, nie?
Trzyma lepiej.
Lepiej niż na zaprawie. Pierwsza warstwa jest na zaprawie zrobiona.
Po fachowemu.
Po fachowemu. Wy, wyprowadzone. A później idzie na, wszystko na klej.
Ale czekaj, na y, suporek też klej dwa razy trzeba mieszać? Trzeba dwa razy, tak? Bo będzie szybko schnie, nie? Pierwszym razem.
Nie.
Nie? Bo czekaj, a to, y, to jest tak samo działa jak na płytki? Czy nie?
On inny klej.
A, inny. Bo na płytki dwa razy trzeba.
A to dwa razy.
Jak to dziadek zawsze mawiał, deszczyk pada równo, raz padnie na kamień, raz padnie na gówno. Ale ładnie pada. Taki drobniutki, nie? No i tak to wygląda. Coś tam pada. Może popada więcej. Na razie murować nie możemy, bo pada. Wszystko wyciągnięte tu narożniki. Ciach. Ścianka działowa. Elegancko będzie.
<laughs>
Tak kochasz tatę?
Tak. <laughs>
Wstałaś? Pojadłaś zupki trochę?
Tak.
A!
<laughs> Tak.
Idziemy?
Boże. Ja ci mama, tata jest. Szukałam.
Szukałaś?
Tutaj jest tata.
Szukałaś tatę? Tak.
Mama, tutaj tata.
No i co, koniec dnia. Dzisiaj e, nie wyślę paczek do was z miodem. Kurde, jestem trochę zniesmaczony, bo te owijki zamówiłem. Zamówione były, kurde, mol w poniedziałek. Mamy czwartek, jeszcze nie przyszły, bo całą paletę zamówiłem. I robiłem sam już nawet owijki, ale to takie jest nędzne trochę mi się wydaje. I po prostu muszę poczekać. Tu mam po prostu kartonik na owijki i bym musiał tak nacinać, ale to za dużo roboty. Najwyżej mi wybaczycie ci, którzy zamówili miody, że trochę długo idą, dlatego na sklepie mieliśmy dziesięć dni, bo też pszczelarz nie wyrabia na, nalewać to wszystko, bo to też musi tak jechać e, do pasieki, wybrać, co da radę wybrać, to wybiera i przelewa. To też tak kurde nie jest wszystko e, szybko, to wszystko trwa. Ale na pewno dojdą wszyscy, co zamówili, to na pewno będą, mia- będą mieli miód. Jutro owijki przyjdą, więc dopiero prawdopodobnie w piątek będzie wysyłka, a bo dzisiaj jest środa, tak? To jutro przyjdą, bo dzisiaj miały przyjść, to mówię, dobra, dzisiaj przyjdę, przyjdą, zrobimy live'a, pogadamy sobie też na żywo, poodpowiadamy, popakujemy paczki, bo to tak zawsze fajnie jest. Yy, I wtedy wyślemy, a tu jednak okazuje się tak, że to trzeba będzie wszystko przełożyć na jutro, bo jutro prawdopodobnie live.
Z tego co wygląda. A, czyli tego filmu nie zobaczycie, bo to zobaczycie film w piątek. Tak. Bo jak będzie live, to nie będzie filmu. O, tak planujemy. Dobra. Tyle. No nic nie zrobimy, nie? O, nawet maniury koszulki mam. Dobra, trzymajcie się. Do następnego odcinka. Na razie, cześć. Co, mały płacze?
No.
Dobra, koniec. Owijków nie będę robił.
Nie będziesz robił? Czemu?
Nie, bo to takie jest. Nie za bardzo.
Ojej, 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 ojej.
A gdzie moja torebka? Tu jest.
No, jutro.
Bączek mały!
Ada śpi?
Nie. Chodź, Adrian, zdejmij go.
Daj mi mi wózek.
A to co to jest?
A torba na zakupy.